Pomóc Państwu?
No, może pani pomóc.
To wsiadamy. Proszę.
Dzień dobry, witamy Państwa w pociągu Intercity Orzeszkowa numer szesnaście sto pięćdziesiąt trzy ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Szklarska Poręba Górna. Przez stację Wrocław Główny, Jaworzyna Śląska, Świebodzice, Wałbrzych Miasto i Jelenia Góra. Przypominamy, że w pociągu obowiązuje całkowity zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych. W trosce o Państwa komfort i bezpieczeństwo prosimy o zapoznanie się z treścią informacji zamieszczonych w wagonach. Dodatkowej informacji udzielimy Państwu osobiście. Przedział konduktorski znajduje się w wagonie numer dwadzieścia jeden. Najbliższy rozkładowy postój pociągu, stacja Brzeg. Usługa W A L Z wykorzystaniem wózka mobilnego do stacji Wrocław Główny.
Witam serdecznie wszystkich. <laughs> Mam nadzieję, że nie jesteście zdziwieni formą filmu dzisiaj, ale nie miałam innego pomysłu, jak to zrobić. Więc powiem w skrócie, co i jak. Yy, ostatni dzień urlopu spędziłam jadąc do Wrocławia na spotkanie z Mateuszem. Mateusz uległ wypadkowi, spadł z wysokości. Yy, No i walczy codziennie, żeby jakoś normalnie funkcjonować. Przy czym całą lewą stronę ma sparaliżowaną, niewładną, ale prawą robi jak za dwie, <laughs> jakby to nie zabrzmiało. Jest chłopak ambitny i naprawdę walczy. Ma ambitne marzenia i rzeczy, które stuprocentowo sprawny człowiek by nie zrobił, on robi w tym stanie, co jest teraz. Więc yy, ja osobiście podziwiam naprawdę i mi osobiście jest głupio, że narzekam, że mnie coś tam łupie. <laughs> A chłopak spina pośladki i daje z siebie wszystko. Przy czym cele i ambicje ma naprawdę tak wysoko, że w głowie się nie mieści po prostu. Zostałam poproszona o udostępnienie tutaj linków do zbiórek, a sam Mateusz prosi o udostępnienie tego dalej, żeby większa liczba ludzi, większe grono to zobaczyło. Tam w opisie filmu macie wszystko, co trzeba. Tam jest też wszystko napisane, więc można sobie na spokojnie przeczytać. Ja tutaj nie będę y, opowiadać, bo ja zaraz coś poprzekręcam, ja, jak to ja. Więc będzie najlepiej, jak sami sobie y, przeczytacie. I z góry bardzo dziękuję. I za oczywiście udostępnienie tego y, dalej szerszemu gronu.
Filmikiem jest, jak jechałam do Wrocławia, bo w sumie nie wiedziałam, co się wydarzy i jak się wydarzy. Mateusz nie chciał się wypowiadać przed kamerą, więc zrobiłam to tak, jak umiałam najlepiej. Z góry Wam ślicznie dziękuję. Udostępnijcie to dalej, proszę, jeżeli możecie i komu możecie. No i do zobaczenia do jutra, już w normalnym vlogu. Pa!
Pociąg osobowy do stacji Trzebnica przez stację Wrocław Pawłowice odjedzie z peronu drugiego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życz